Pracę, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest autorstwa Zofii Kulik. Została zrealizowana w dwa tysiące szóstym roku i nosi tytuł Ambasadorowie przeszłości Made in G D R, U S S R, Czechoslovakia and Poland. Praca odsyła poprzez strategię subwersji do słynnego arcydzieła okresu renesansu, słynnego o podobnym tytule Ambasadorowie Hansa Holbeina Młodszego. Taktyka subwersywna w sztuce i w ogóle polega na przetwarzaniu pierwowzorów, w tym wypadku pierwowzoru w zakresie układu ikonograficznego, na potrzeby przeformułowania i zmiany treści. Dzieło oryginału renesansowego, arcydzieło Holbeina, jest afirmacją przynależności portretowanych osób do świata chrześcijańskiego, a nawet ściślej do świata katolickiego. Tymczasem praca Zofii Kulik jest dokładnym niejako odwróceniem. Nie jest ścisłą inwersją, czyli odwróceniem znaczeń poszczególnych, ale w swojej podstawowej wymowie rzeczywiście ma ten przekaz odwrotny niejako. Wszystkie symbole, które wskazują na teologię katolicką w obrazach Holbeina, są tutaj odwracane przez symbolikę na przykład medalionu, który w oryginale przedstawia walkę Michała Archanioła z szatanem. Tutaj medalion przedstawia autoportret partnerki męża autorki Przemysława Kwieka, również artysty. A zatem symbolizuje nie tyle portretowaną osobę jako wojownika w sprawie Bożej, ale przede wszystkim jako samego siebie, wojownika w swojej sprawie. Szeroka i rozległa symbolika pierwszego obrazu tutaj jest tylko w kilku miejscach niejako podmieniona innymi symbolami. I o ile sztylet w dłoni szlachcica z obrazu Holbeina symbolizuje gotowość do walki o prawdę wiary i którego ostrze nakierowane jest na otwartą książkę leżącą na dolnej półce, o tyle tutaj w dłoni przedstawiona postać męska trzyma czajnik. Co ciekawe, w symbolice sennej czajnik jest symbolem pewnej przemiany, I można by tutaj odnieść to właśnie także do całościowej symboliki renesansowego arcydzieła, przemiany poprzez zmartwychwstanie. Tutaj ta przemiana jest inaczej interpretowana, ponieważ też w tego rodzaju interpretacji czajnik na płaszczyźnie duchowej symbolizuje magię, a więc zupełnie oderwanie się od tych tradycji duchowych, które reprezentuje arcydzieło renesansowe. Ponadto y, sportretowana autorka w swoim autoportrecie ukazuje się z czerwoną lilią, która też jakby na zasadzie inwersji odsyła do białej lilii maryjnej, a zatem jest tu też tym znaczeniem oderwania się od tamtej symboliki przekazu. Najpełniej określającym, jakby dopełniającym, podobnie jak w arcydziele renesansowym symboliki tej pracy, jest umieszczone na dole przedstawienie. W centrum obrazu renesansowego, w pierwszym rzucie niejako interpretacji dostrzegamy dziwny, duży kształt jakby muszli, co w symbolice chrześcijańskiej prowadzi do chrztu, czyli odnowy życia, także ma symbolikę i zmartwychwstania, także chrystologiczną i maryjną. Jednak poprzez perspektywę anamorficzną okazuje się przy odpowiednim spojrzeniu na obraz, że przemienia się ta muszla w czaszkę, a zatem słynne upomnienie Memento Mori. Także i w tej pracy jest istotna ta część centralna u dołu obrazu. Na obrazu Zofii Kulik przedstawiony jest fronton Pałacu Ujazdowskiego. Pałacu Ujazdowskiego, przypomnijmy, który był siedzibą króla. Był siedzibą króla i jak Wisłą przy zakolu przypływali do Warszawy handlarze, to najpierw właśnie widzieli usytuowany na skarpie zamek Ujazdowski, który, jeżeli chodzi o kategorie architektoniczne, jest pałacem. A zatem dzieło, z którym mamy do czynienia, myślę tutaj o dziele renesansowym, arcydziele renesansowym, jest arcydziełem afirmującym światopogląd Civitas Christiana, światopogląd katolicki. Realizacja Zofii Kulik jest realizacją, która odżegnuje się od tej przeszłości, od tej tradycji, a symbolika umieszczenia Zamku Ujazdowskiego w miejscu czaszki symbolizuje również niewątpliwie schyłek i upadek i odsunięcie tej przeszłości definitywne, nie tylko w obszarze religijno-duchowym, ale także w obszarze społecznym. Co ważne, tego typu realizacje należą określać je jako, je jako subwersywne, tak już, jak już powiedziałem. Bardzo ważne jest to, że pojęcie subversion oznacza Oznacza z jednej strony przewrót i obalenie. W tym kontekście tym jaśniej rozumiemy przekaz płynący z pracy Zofii Kulik. Chodzi o przewrót i obalenie starego porządku.